Prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump wypowiada wojnę burmistrzowi Nowego Jorku, demokratycznemu muzułmaninowi Zohranowi Mamdaniemu. Chodzi o to, że jak dziś pisze Politico, szerokie grono wybitnych nowojorskich działaczy społecznych przez kilka tygodni spotykało się za kulisami, aby omówić możliwe wysłanie przez Donalda Trumpa Gwardii Narodowej lub innych wojsk federalnych do Nowego Jorku, by faktycznie przejąć władzę w największym mieście Stany Zjednoczone Ameryki po porażce republikanów w wyborach. Co więcej, w Nowym Jorku obecne władze już utworzyły gabinet wojskowy, w którym odbywają się spotkania z przedstawicielami organów ścigania i biznesu, grupami aktywistów oraz weteranami wojennymi, aby przygotować się na interwencję władz federalnych. Jednocześnie Mamdani stał się centrum skandalu. To ojciec nowo wybranego burmistrza Nowego Jorku, Mahmuda Mamdaniego. Przypomniano sobie jego książkę, napisaną jeszcze w 2004 roku, w której opisuje dwie grupy muzułmanów. Jak sam powiedział, wyróżnia dobrych muzułmanów i złych muzułmanów i zapewnia, że to właśnie Stany Zjednoczone Ameryki stworzyły i wyhodowały złych muzułmanów. Nazywam się Aleksiej Pichi. Porozmawiajmy o tym, ale zanim zaczniemy, zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka i napiszcie komentarz pod filmem. Subskrybujcie też mój kanał Telegram Pichi News. Link w opisie. Tam zamieszczamy najnowsze wiadomości od razu po ich pojawieniu się. Jeśli chcecie wesprzeć ten kanał na YouTubie, możecie to zrobić finansowo przez darowiznę lub subskrypcję sponsorską, korzystając z podanych danych i linków. W opisie tego filmu jest napisane: wsparcie dla kanału Aleksiej Pichi. Wybierzcie dowolną, wygodną dla siebie formę. Będę wdzięczny za każde wasze wsparcie. Politico podaje, że po wygranej Zohrana Mamdaniego w wyborach na burmistrza Nowego Jorku Donald Trump planuje wprowadzić tam Gwardię Narodową, a nawet Armię Stanów Zjednoczonych, pod pretekstem walki z nielegalnymi imigrantami lub przestępczością, jak już nieraz robił to w innych miastach. Władze lokalne obawiają się, że w ten sposób Trump po prostu chce przejąć władzę w mieście po porażce republikanów w wyborach na burmistrza Nowego Jorku. Według informacji Politico, szerokie grono wpływowych osób z Nowego Jorku oraz gubernator stanu Nowy Jork, Kathy Hochul, stworzyli wirtualny pokój operacyjny do rozmów z przedstawicielami organów ścigania, urzędnikami, biznesmenami i współpracownikami, wpływowymi aktywistami. W ten sposób chcą powstrzymać lub przynajmniej złagodzić każdą federalną interwencję w Nowym Jorku. Co ciekawe, władze stanu osobno przygotowują spotkanie z duchowieństwem i organizacjami weteranów z Nowego Jorku. I oto w zespole gubernatora stanu oświadczono, cytuję, celem jest zapobieżenie interwencji władz federalnych, a jeśli się nie uda, mam nadzieję na opóźnienie.
A w razie czego poradzimy sobie z tym. Wszystkie trzy scenariusze mają poważne założenia. Jak się podaje, zakres planowania i tworzenia koalicji ma na celu całkowite pozbawienie Donalda Trumpa jakiegokolwiek pretekstu do wysłania do miasta Gwardii Narodowej lub regularnych wojsk. Przecież władze Nowego Jorku przez miesiące obserwowały, jak Donald Trump przerzuca Gwardię Narodową, agentów służby imigracyjnej i celnej oraz wojsko do innych miast i przygotowywały się na podobne działania w rodzinnym mieście prezydenta. Przy okazji gubernator stanu Nowy Jork Kathy Hochul nawiązała tymczasowe relacje z Donaldem Trumpem, który wykazuje duże zainteresowanie Nowym Jorkiem. Jednocześnie otwarcie wyraziła zaniepokojenie, że prezydent wykorzystuje wybór Zohrana Mamdaniego jako pretekst do faktycznej federalizacji miasta. W praktyce wprowadzi Gwardię Narodową, wojsko i przejmie władzę. Jak podaje Politico, gubernator zaprosiła do manhattańskiego biura wielu aktywistów i organizacje związkowe. Podczas spotkania wezwała ich do konstruktywnej współpracy ze sobą i z władzami Nowego Jorku, aby uniknąć przemocy i wandalizmu, które mogłyby skłonić Trumpa do wprowadzenia wojsk federalnych, tak jak to zrobił tego lata w Los Angeles. Hochul zapewniła grupy, że wszelkie organizowane przez nie protesty będą chronione przez państwowe i miejskie organy ścigania. Dodała jednak, że będą musieli spróbować zachować kontrolę i nie dopuścić do tego, by ludzie prowokowali policję i w rzeczywistości torowali drogę do interwencji Trumpa. Ponadto gubernator Hochul i jej sojusznicy zdają sobie sprawę, że teraz po wyborze Zohrana Mamdaniego będą musieli działać jeszcze bardziej agresywnie na froncie public relations owym. Dlatego już w listopadzie w Nowym Jorku postanowiono przeprowadzić takie pokazowe naloty przeciwko przestępczości z udziałem lokalnych weteranów i duchownych. Ponadto to właśnie weterani będą wykorzystywani w kampaniach public relations owych, w reklamach, w których chcą pokazać, że to ci, którzy służyli, rozumieją, jak bardzo niewłaściwe i niekonstytucyjne jest używanie wojska przeciwko obywatelom Stany Zjednoczone Ameryki. I tutaj przytoczę cytat z wydania Polityku. Prezydent Donald Trump zagroził ograniczeniem środków federalnych przyznawanych Mamdaniemu w Nowym Jorku. Jednak jak dotąd powstrzymał się od agresywnego rozmieszczenia służb imigracyjnych i celnych, które rozmieścił w Chicago. Jednak urzędnicy miejscy i stanowi byli zszokowani nalotem policji imigracyjnej na Canal Street na Manhattanie w zeszłym miesiącu, podczas którego zatrzymano migrantów od dawna sprzedających swoje towary na ruchliwej ulicy w centrum miasta. To był test na to, jak zareaguje miasto, jego władze, organy ścigania i obywatele. To prawdopodobnie było pierwsze takie wyzwanie.
Problem w tym, że Zachran Mamdani już jest w centrum skandalu, choć burmistrzem zostanie dopiero 1 stycznia 2026 roku. Dziś przeciwnicy demokraty Mamdaniego przypomnieli jego ojca, Mahmuda Mamdaniego, oraz jego książkę wydaną w 2004 roku. Książka nosi wymowny tytuł Dobry muzułmanin, zły muzułmanin. Ameryka, zimna wojna i korzenie terroryzmu. W tej książce ojciec przyszłego burmistrza Nowego Jorku stwierdza, że dobrzy muzułmanie to świeccy, umiarkowani lub prozachodni, którzy udowadniają lojalność, potępiając złych muzułmanów, wspierając wojny Stany Zjednoczone Ameryki, na przykład przeciw terroryzmowi, i przyjmując amerykańskie wartości. Są lojalni i nie budzą podejrzeń, ale tylko wtedy, gdy aktywnie przeciwstawiają się złym muzułmanom i potwierdzają swoją nieprzewidywalność. Natomiast definicja złych muzułmanów wywołała oburzenie wśród Amerykanów, ponieważ ojciec przyszłego burmistrza Nowego Jorku twierdzi, że to właśnie Stany Zjednoczone stworzyły złych muzułmanów, a w ogóle terroryzm ze strony muzułmanów to dzieło samych Amerykanów. Wcześniej tacy nie byli. Dalej następuje długi cytat z książki Mahmuda Mamdaniego. Podkreślam, to cytat. Mahmudani to osoby powiązane z politycznym islamem, terroryzmem lub antyzachodnią opozycją. Przedstawia się ich jako z natury okrutnych, fanatycznych lub przednowoczesnych, ucieleśniających wartość kulturową, która tłumaczy takie działania jak 11 września. Przykładami mogą być bojownicy Al-Kaidy lub islamiści postrzegani jako produkt islamskiego terroryzmu, a nie jako geopolityczne konsekwencje, na przykład wspierani przez Stany Zjednoczone Ameryki, afgańscy mudżahedini podczas sowieckiej inwazji. Przykładami są bojownicy Al-Kaidy lub islamiści postrzegani jako produkt islamskiego terroryzmu, a nie jako geopolityczne konsekwencje, na przykład wspierani afgańscy mudżahedini. W czasie sowieckiej inwazji Stany Zjednoczone wydały miliardy na uzbrojenie i szkolenie afgańskich bojowników przeciwko Związkowi Radzieckiemu, przedstawiając ich jako bojowników o wolność. A teraz najbardziej uderzający cytat z książki Mahmuda Mamdaniego. Radykalny islam narodził się w okresie zimnej wojny. Wyrósł w Waszyngtonie i Islamabadzie, a nie w Mekce i Medynie.
W latach 80. termin dżihad miał pozytywne znaczenie. Termin mudżahedini również miał pozytywne znaczenie. Ronald Reagan zaprosił mudżahedinów z Afganistanu do Białego Domu. Jest zdjęcie, gdzie Ronald Reagan mówi, że to afgańscy mudżahedini, a nie amerykańscy bojownicy o wolność czy ojcowie założyciele Stany Zjednoczone Ameryki. W latach 80. terminy dżihad i mudżahedin były wychwalane przez CIA i Amerykę. W latach 80. Departament Stanu przekazał 3 miliardy dolarów afgańskiej grupie, tej samej grupie, która ostatecznie stała się Al-Kaidą w Afganistanie. Stany Zjednoczone postanowiły walczyć z komunizmem za pomocą nauk Koranu. Używali Koranu do celów propagandowych i religijnych, wierząc, że to pomoże w walce z komunizmem. Stworzyliśmy Frankensteina, a kiedy obrócił się przeciwko nam, nazwaliśmy go potworem. Koniec cytatu. Uważam, że warto się nad tym zastanowić. Tutaj postawię wielokropek. Napiszcie swoje opinie i wnioski w komentarzach pod tym odcinkiem. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i nie zapomnijcie zostawić lajka. To już wszystko. Dbajcie o siebie. Do zobaczenia. Cześć.